Witam, witam was w dwudziestym szóstym, możliwe, że już przedostatnim odcinku z G T A Vice City Stories na tymże kanale. E, w poprzednim odcinku totalnie nie pamiętam, co robiliśmy. Znaczy coś tam chroni... A, chroniliśmy nasze, nasze interesy przed tymi Mendezami, bo niestety mamy z nimi kosę, nie wiedzieć czemu. E, postanowili nas zdradzić bez powodu, mimo tego, że im pomagaliśmy, a teraz zajmiemy się misją u Lensa Mensa Debila, bo on tutaj jest najbliżej. Ta misja się nazywa Zagubiony i, Zagubiony i Odnaleziony. Zobaczymy, o czym ona będzie. Jeszcze muszę wyciągnąć wodę.
Hey, Vic. Is Louise still in the hospital?
Yeah, but she'll be getting out soon.
That's good. Look, we got a big deal coming down today. I'm gonna need you there.
Wait a minute. Why are you asking about Louise?
Take it easy. It's just that, um, you know, Martinez called and he said that he's gonna pay her a visit. And I don't think he means to take some fruit.
What?
Look, the hospital's got security. She'll be fine. Let's you and me just go make some money.
You're kidding, right?
Oh, man, get your priorities in order.
Musimy pojechać po Louise, dobra, może się dobra, dlatego on nie, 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 motor, nie motor, po co do motoru, ja bym, ja bym chciał do tego samochodu, czy to jest Infernus, jak dobrze kojarzę, czy tak, to jest Infernus, patrzcie, ja znam te pamięć te samochody, nawet na grze na P P S S P P, znaczy na, na, na P S P, a to jest emulator P P S S P P, tak to się nazywa, gdzie musimy zajechać do szpitala w downtown, który jest aż tak daleko, Jezus Maria, mi się tam nawet nie chce jechać. No ale nie mamy innego wyboru. Dobra, przełączmy, przełączmy się na The Waves, czy bo zawsze tam powinno coś sensownego lecieć. No niestety tym razem nic nie leci. No to dobra, no to może to, no to na, na Esmatozo nigdy nic nie leci. No dlatego nigdy nie słuchałem, dlatego nic nie leci. No, dlatego na Emotion nic też nie leci. Dobra, Flash F M, tak pojedźmy, pojedźmy klasykiem, <laughs> pojedźmy na klasykiem, najbar-, najbardziej klasyczną stacją radiową w tej, tej serii. Na tego normalnie w całym Vice City, ale tak. Jak już mówiłem na początku, możliwe, że to będzie przedostatni odcinek już z tej gry. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że uda się ukończyć całą tą grę. W... Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj u-, uda się tak ukończyć tak przynajmniej z trzy, nawet i cztery misje. Chcę się postarać, chcę się postarać i ukończyć aż cztery misje w tym odcinku i w ostatnim odcinku zająć się już ostatnimi dwoma, bo tak, bo zostało nam sześć odcinków do końca. Tak, sześć, nie, zostało nam sześć misji do końca, nie odcinków, a misji. I dzisiaj chciałem, dzisiaj planuję cztery, dzięki, dzięki oczywiście, teraz będą mnie go, teraz mnie, teraz będą mnie wszyscy gonili, tak, oczywiście mnie gonią, teraz ten nagle ten pusty zacznie mnie gonić, pewnie znaleźć, jak mi się tutaj kopci Infernus, nie no. Kurna, ja chyba pojadę do Amunia tego, pojadę do Fire Spray, chyba żeby go naprawić. Nie, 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 o kurna, dobra, dobra, nie, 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 dobra, szybko, dobra, szybko wymiana samochodu, szybko wymiana samochodu, tylko problem w tym, problem w tym, że, mnie, że mnie policja goni. No dobra, czekajcie, tam jest nasza, tu jest, tu jest nasz, na, tu jest nasz interes, jak dobrze kojarzę, zatem weźmiemy stąd ten samochód. Jaki to jest samochód? Czy to jest, to jest Sabre Turbo? A, dobra, zatem, zatem bierzemy tu naszego Sabre i no i co, no jedziemy tym, nie jedziemy tym samochodem do Louise, może jakaś, nie, może jakaś randka tym razem się uda, nie no, nie uda się, nie ma mowy, żeby się udała, ale zobaczmy, zobaczmy chociaż są w szpitalu.
To jest helikopter i tam był znacznik, czyli podejrzewam, czyli możliwe, że będziemy musieli wykorzystać ten helikopter.
Louise? You look good.
Thanks. I feel good.
You know, for a while I thought I'd lost you.
I thought I'd lost you.
Look, I was angry. I shouldn't have said what I did.
Me neither.
You want to do something fun? No business, just me and you. Oh, nuts. It's Lance. What the hell? Trapped in a burning building, bring a helicopter. What can I do?
Business can be fun. There's a helicopter on the roof of the hospital. We could take that.
Kurna, przewi-, przewidziałem to. Ja pierno, ja pierdolę, przewidziałem to. Kurna, jasno, więc osiem boleści, nie żeby coś, ale nawet nie wiedziałem, że takie, że taka będzie rzecz. Tak po prostu tylko tak powiedziałem, że skoro tam jest znacznik i helikopter, to pewnie będziemy musieli go wykorzystać i rzeczywiście musimy go wy-, rzeczywiście musimy go wykorzystać. Musimy lecieć po Lance'a i zobaczyć, co się znowu wpa-, co się znowu wpakowało. Pewnie, pewnie kurna przy nim stacjonuje jakieś osiem tysięcy, nie wiem, jednostek F B I, bo czemu nie, żeby oczywiście też gra nie była za łatwa. Uważaj, żeby nie rozwalić swojego helikoptera. Spokojnie, spokojnie, ja, ja umiem tym sprzętem, ja umiem tym sprzętem latać, tym sprzętem nawet można zabić w sumie. A no, będzie to trochę ciężkie zabić, no ale w sumie dałoby radę zabić kogoś łopatką. Gdzie jest ten Lance Vance debil? Mam nadzieję, że nie jest na drugim końcu mapy. Nie, no, nie jest na drugim końcu miasta, ale całe szczęście to nie jest aż tak, nie jest, nie jest aż tak drugi koniec miasta. Ale tak, no co ja mam, co ja mam do powiedzenia? No już w zasadzie chyba nic, nie, już nic nie mam nawet do powiedzenia, no. I co miałem powiedzieć, to powiedziałem. A no tak, że jeszcze jutro postaram się zrobić odcinek. Jutro, tak, czekajcie, jakoś odczekajcie. Jutro mam, nie, kurna, jutro mam o dwunastej. Tak, o trzynastej, no to może tak gdzieś uda się nagrać, może, może się uda nagrać odcinek, bo jeszcze nie wiem, czy w piątek gdzieś czegoś, czegoś tam nie wyjdę, gdzieś tam gdzieś nie wyjdę i nie da rady nagrać odcinka, nie wiem, zobaczymy.
There's the building!
To ten budynek, ale nie widzę Lance'a. A skąd on, a skąd ona wie, że to jest ten budynek?
Closer!
Coś mi się tutaj, coś mi się tutaj nie podoba. Czekajcie, bo tutaj wyląduj na dachu. A, bo mamy czas! Ty, teraz zauważyłem, że mamy, <laughs> teraz zauważyłem, że mamy czas. Dobrze, ale mnie tutaj zastanawia, skąd ona wie, że tam jest... A, dobra, bo tam bo on stoi na dachu, dobra. Dobra, czekajcie, napiszmy stan gry. Oczywiście jestem perfidnym cheaterem. Dobra, no tak, przecież tutaj Lance stoi, dobra. A ja się, kurna, zastanawiałem, skąd, skąd ona wie? Skąd ona wie, że tam jest Lance? I no, rzeczywiście tam stał na
Get in, you idiot!
What happened?
dachu.
Did you run into any trouble? No? Well, I did. Martinez set us up. Divide and conquer. He got you out of the way and nearly nailed me. Martinez men took everything. But we're gonna get it back. They headed out to sea. Come on. Let's get after them.
Kurna, czy my jeszcze mamy, jeszcze mamy jeszcze za tymi dzbanami latać? Zbiry Martineza uciekają łodziami. No nie, no kurna, ale jak mamy ich dogonić?
Zabierz Lance'a i załatw ich. Dobra, poczekanie helikoptera pogarsza stan równowagi Lance'a Vance'a debila. Dobra, ale i tak przecież on, przecież on przecież i tak zerową równowagą strzela zajebiście. Lance przestanie strzelać, jeżeli straci równowagę. Całe szczęście, że nie spadnie. I całe szczęście, że nie będziemy musieli latać za nimi gdzieś na granic mapy. Utrzymanie swojego poziomu zwiększy celność Lance'a. Dobra. Okej, jesteśmy już chyba całkiem blisko. Dobra, strzelaj. Strzelaj, ostrzel ich! On już powinieneś ich zmasakrować już nie zmasakrowałeś ich. Nie, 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 dobra, skończył się. Lance się skończył ewidentnie. Nie, do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, czekajcie, nie, dobra, powinien, powinien go, powinien, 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 powinien ich szybko ostrzelić, a nad... Nie, ale jakie mam duże uszkodzenia. Ty, jak, jak wzrosły uszkodzenia. Ale jakim cudem aż tak, patrzę, one rosną i spadają co chwilę. Ale tak co chwilę, one, one tak przez chwilę spadały. Dobra, ostrzel ich tam. Patrzcie, te uszkodzenia nam chyba powoli spadają. Tak jakoś mi się wydaje, że one, że te uszkodzenia spadają. O kurna, ale nawet, ja nawet patrzę, kopci nam się rzeczywiście, nawet nie zauważyłem. Ja tego nawet nie zauważyłem. Dobra, dobra, trochę do tyłu. Trochę do tyłu. Nie, dobra, powinniśmy sobie jakoś z nimi poradzić chyba. Chyba, że musimy ich zlikwidować, chyba, że musimy ich zlikwidować jak najszybciej. Albo ja myślę, że tak właśnie będzie trzeba. Dobra, podlećmy trochę dalej. Podlećmy trochę bliżej. Powinien ich zmasakrować niemalże natychmiast. Tam już zaraz jest granica mapy, zatem... No kurna, Lance, no strzelaj, no przecież oni są już, przecież oni są na wyciągnięcie ręki. Co ty robisz? Ja, ja bym lepiej strzelał niż ty. I to przekonaliśmy się kilka odcinków temu, że ja bym lepiej strzelał niż on. Dobra, mam, dobra, jest wysoki poziom równowagi, powinieneś ich zmasakrować niemalże natychmiast.
Yeah, not so clever now, huh?
Jeśli tego nie zrobisz, dobra, zrobiłeś to. No i teraz tamtych zmasakruj, przecież to zniszcz, chociaż motorówkę im zniszcz, wysadź im tą motorówkę. Dobrze, ostrzelaj tam jednego. A teraz zaraz powinien ostrzelić niemalże drugiego natychmiast. No niestety tego nie zrobił. No ja, ja bym lepiej, ja bym lepiej celował niż ten, ja bym lepiej celował niż ten idiota, dobra.
You, you get me over that boat.
Czy zlikwidowałeś podleć do tamtej łodzi?
It's got our money in it.
O, chyba cię pojebało. Czy ty nie widzisz, jakie mamy uszkodzenia? Nie widzisz, że nam się helikopter kopci? Przecież to jest, to jest debil, to jest dosłownie debil. On nam każe podlecieć po ten helikopter. On nam każe tam podlecieć. Ustaw helikopter nad jachtem. Co jeszcze? Może mam, kurna, nie wiem. Ale tak trochę podlecimy, dobra. No i powinniśmy już być nad tym jachtem. Chyba że mam kurna stanąć na nim od razu, czemu nie? No tam jeszcze wskoczę, tak.
I'll see you cats later. Keep popping.
I co, mamy cię pilnować? Zabierz Louis do domu. Dobra, zabieramy Louis do domu. Może, może przy okazji jakaś randka. Dobra, ale już doskonale wiemy, gdzie jest jej dom.
I'm sorry.
Tak, tak daleko. Dobra, skoro jest tak, skoro ten dom jest, skoro ten dom jest tak daleko, to chociaż wylądujmy obok mieszkania Mendezów.
Things just keep cropping up. Maybe we can still have some fun.
Mendezów. Przecież to, przecież, to jest przecież bardzo dobry pomysł.
But I should be getting back to Mary Beth now.
To jest bardzo dobry pomysł. Wylądować tak na środku ulicy.
Sure.
Wylądować tak na środku ulicy, obok mieszkania Mendezów, bo czemu nie? Wylądować i zabrać stamtąd jakiś samochód. Przecież to jest bardzo, to jest bardzo dobry pomysł, wcale, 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 wcale przecież nie zginę. Ale dobra, czy uda nam się wylądować bez uszkodzenia? Tak, uda się. Aha, helikopterem jeszcze muszę. Nie, no super. Nie wiem, kto na to, nie wiem, kto na to patrzy, muszę helikopterem, no ale dobra, chyba, no.
No, mamy całkowicie, mamy prawie całkowicie rozwalony helikopter, a jeszcze musimy ją zabrać helikopterem. Nie no dobra, to chyba jednak, chyba jednak się nie uda zrobić trzy, czterech misji w tym odcinku. W szczególności, że ten helikopter lata tak powoli. Nie wiem, nie da się jakoś szybciej tym gównem latać, jeszcze nie ma nawet muzyki. Nie no, kurna, bez muzyki to nie latam. Chociaż może, może jakimś innym helikopterem się, się da podlecieć? Nie no, chyba tym tylko muszę. Chyba tym tylko muszę, bo nawet był tam znaczek, że muszę wracać w tego helikoptera. Ale dobra, jak daleko jest dom Luis? Dobra, pozwolę sobie trochę przyspieszyć, bo oni, to, oni tam nic nie gadają, muzyka nie, nie, muzyka nawet nie leci, no to muzyki nie ma, stacji radiowej nawet w ogóle tutaj nie, mo-, nie można odpalić tym, e, tym helikopterze ratunkowym, no to zatem ten.
I got a great view from up here.
Świetny stąd widok, dobra, no coś gada.
I think I see Mary Jo's place.
Chyba widzę mieszkania Mary Joe. Tak, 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 są widać wszystkie te piękne apartamenty, tak, i tak, i pewnie całkowicie pewnie są rozwalone po pewnie są w całości przejęte przez gang, super.
There are some beautiful houses down there. Some real shitholes, too. This is so cool, honey.
Welcome to Vice, to Vice City, a teraz będzie goodbye, bo tego. Bo zaczniemy Liberty City w następnym odcinku, tak, w następnym tygodniu przynajmniej się postaram. Dobra, wylądujmy jakkolwiek bezpiecznie. Jeśli się teraz rozwalę, to ja chyba się wkurwię. To chyba się wkurwię, jak się rozwalę, jak się rozwalę pod koniec. Mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnych tego, żadnych Martinezów, żadnych Mendezów, czy innych kurwa Sharksów, którzy, na, którzy, nas, którzy nas rozwalą.
Louise, I'll call you real soon.
Oh, okay.
I'm kind of in the middle of a war right now.
It's okay. I'll wait.
Je, su, super dziewczyna. Jesteśmy w sta-, jesteśmy w stanie wojny, a ona okej, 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 jesteś, jesteś w stanie wojny, okej, okej. Okej, super, mam to w dupie, mam to w dupie, ale poczekam, poczekam, masz mnie, masz mnie zarywać, a nie kurna iść na wojnę. Super, super dziewczyna, ona się w ogóle o nas nie, ona w ogóle się nas nie martwi. Ona nas, ona nas, o kurwa, to że ma, no. Martinez, co ty do mnie piszesz? Miałeś farta. Ja zawsze mam farta, no ale jak to mówi, jak to się mówi, szczęście sprzyja lepszym. Ale tak, tutaj odpaliła się, tutaj jest tego. Pojawiła się w poprzednim odcinku misja u Diaza, zatem skoro jesteśmy, skoro, skoro jesteśmy tak blisko Diaza, no to zatem spróbujmy u niego, wykonajmy u niego misję. Mam nadzieję, że będzie trochę łatwiejsza, że nie będziesz aż tak powalona. Mam pełną kamizelkę, tak, mam pełną kamizelkę, przecież nawet kupo-, przecież ja nawet kupowałem na, na początku tego odcinka, już totalnie zapomniałem nawet. Dobra, podjedźmy, podjedźmy trochę bliżej, nie, mar-, nie marnujmy czasu, nie marnujmy czasu, nie, dobra, nie da się podjechać, dobra, nie da się podjechać. Domo, arigato, domes, to kurna boto, nie wiem. Nie, loto coś tam jest, nie umiem czytać, nie umiem czytać tego pisma.
So, we got a deal, Q?
We got a deal, baby. We will repay you everything we borrowed at twenty-five percent interest a week, or we work for you.
Yeah. Salute! <laughs>
Cheers! That's good stuff.
Or I kill you and your brother with a blunt instrument.
<laughs> Vic! We were just talking about you.
Yeah.
Yeah.
Yeah?
About you boys repaying that money I lent you, huh?
What fucking money? Hey, well, what's he talking about?
Uh, look, I borrowed some money for us from Ricardo, and we're gonna pay him back, okay?
What the fuck have you done now?
I invested back in the business. I'm sorry, Ricardo, baby, but sometimes brothers get out for mail on you, you know.
I know. That's why I killed mine. Boys, relax. Just go do that thing for me and all will be good.
Yeah,
For
Hey, wait, wait, hold on, hold
yeah,
now.
on, hold on.
let's, yeah.
What is he talking about?
Look, Ricardo wants us to destroy all of Armando Mendez's bearer bonds. And I know it sounds risky, but trust me, I got it, I got it going because I've done this a million times. Let's just pop, baby. You know, let's just pop. Uh, let's see.
Uh, guess I'm doing this one on my own.
Hey, boss, have you seen Lance?
Unfortunately, yes. What is it?
That's some high-tech gear he ordered. It's up near the Mendez mansion, ready to go.
What high-tech gear? What's it for?
Uh, Lance said something about getting around Mendez's security, destroying their bonds or something.
Leave it with me.
No dobra, musimy wsiadać do wana zaparkowanego w pobliżu rezydencji braci, braci Mendez. Dobra, tutaj powinien być kolejny samochód. No tym razem to nie jest Infernus, to jest chyba jakiś inny samochód, to jest Cheetah. Dobry, starszy sobie podlecimy. Tak, rozwalmy swój, rozwalmy swój szybki samochód, rozwalmy jeden z najszybszych samochodów w tej grze. Od razu na początku misji. To przecież brzmi jak fantastyczny pomysł. Dobra, musimy zjechać do braci Mendez, panie podejrzewam, że tak, to też obok, tuż obok studia filmowego. Jaka zajebista muzyka leci. Czy tak, zajebista muzyka, chyba na to dokładnie... Chyba nie, to, to nie jest ta, to nie jest ta, dobra, zatem przełączamy. Miałem w głowie jakąś zupełnie inną piosenkę, tylko nie pamiętam jej tytułu, tak jak zresztą w większości. Ale dobra, może załączymy The Wave sto trzy, bo powinno coś tam sensownego lecieć. Lecą D P S-i, no i kurna, to już pamiętam, to już, to już ich pamiętam doskonale. To już pamiętam ich doskonale, ale tej drugiej, którą miałem, którą miałem w głowie, to już totalnie nie pamiętam. Jezus Maria, ten samochód jest, a to jest, tego z tym samochodem się nie da jeździć, bo on się ślizga. On się ślizga, jest lód, kurna, jest marzec, a dalej się ślizga, no jak pojebany, nie wiem. Ja nie instalowałem przecież modów na tego, na ślizganie się. Chyba że nie wiem, jakiś, chyba że jakiś przypadkowo kod wpisałem. Nie wiem, tak też się da, znaczy na zasadzie nie wiem, jakie są kody w tej grze. Da się jakoś się wpisywać tego, poszczególną kombinacją, no ale nawet nie wiem, jaka kombinacja. Nawet nie znam chociażby jednej kombinacji. Ale dobra, jakie, jakie skrzyżowanie chyba tutaj ten zak, tu, chyba tutaj to skrzyżowanie nas najszybciej poprowadzi do tego, do braci Mendez. Patrz, ja już mam całkowicie, ja już mam całkowicie rozwalony samochód, bo on się ślizga. Ja, ja dziewięćdziesiąt procent uszkodzeń tego samochodu nabiłem przez to, że on się ślizga jak pojebany. Nie wiem, ja, ja nie wiem, pewnie ten, tym vanem się o wiele łatwiej jeździ i lepiej niż tym Cheetahem. Ale dobra.
Jesteśmy, <laughs> jesteśmy w kryjówce Mendezów. Dobra, musimy wsiąść do tego, musimy wsiąść do tego vana. Dobra, już się robi, już się robi z nieskrywaną przyjemnością. Co ja mam, ja, co ja mam, ja, co ja dalej będę musiał zrobić? Chyba będę musiał jakoś tego coś im rozwalić pewnie. A nie, Sylwia się odpaliła. Okej, co z niego i co z niej się dowiemy? Pewnie nic.
Domestobot, where are you? How did Diego talk me into buying that electric trash can?
Domestobot loves cleaning. Remote control override. I live to serve.
Domesto, bo to było o nim. Okej, to było o nim. O, czekajcie, czekajcie, coś tam, coś tam było napisane ze sejfem. Czekajcie, coś tam było napisane ze sejfem. Użyj Domestobota, aby ten... Włamać się do tego. Aktywuj ramię antenowo, no ale jak ja mam to zrobić? R-trigger, R-trigger. A, dobra, już mam, już mam, już się robi, dobra, ale jak się jeździ? O kurwa, co to jest? Co to jest? To jest podpałka. Dobra, ale jak się nim jeździ? No chyba nie, kurna, czym się jeździ? Pewnie A się jeździ. No super, kurna, utknąłem.
Domestobot, clean the storeroom.
Musimy posprzątać w magazynku. Posprzątaj bałagan na podłodze w magazynku. Dobra, ale jak się tym jeździ? Czekajcie, a, X-em się, dobra, X-em się cofa. Okej, to tak jak, to tak jak normalnie, dobra. R, R triggerem ten, R triggerem tego się tutaj odpala to gówno. A i dobra, okej. Lo-, lokacja drugiej piętro, a gdzie musimy posprzątać? Tutaj musimy posprzątać, nie, to jest kurwa jakaś dziwka, nie. Ale dobra, czekajcie, chyba nadpisałem tutaj stan, chyba mam nadzieję, chyba napisałem stan, już nie pamiętam totalnie, czy nadpisałem, dobra. Mamy półtorej minuty, żeby wysprzątać całe to mieszkanie, ale tutaj widz mi mówił, a nie, to jest na dole, to jest na dole, dobra, już się robi, już, już, już jedziemy na dół, już jedziemy na dół, trochę przyspieszymy gierkę. I to zajmiemy się od razu na dole? Tak, zajmiemy się od razu na dole, ale gdzie, gdzie mam to posprzątać? Mam tutaj posprzątać? Chyba tak, chyba dobrze jadę. Mamy tylko minutę, ale dobra, powinniśmy dać radę, patrzę jak to się robi. Jezus, patrz jak to się szybko robi, ale tak, jak już mówiłem, jeden z moich widzów mówił, podał mi tutaj kod PIN, tego kod do jakiegoś sejfu, o którym właśnie była mowa przed chwilą w tego w scence.
Domestobot loves cleaning.
I co, nareszcie ma się włamać? Użyj Domestobota, aby znaleźć, włamać do sejfu Armando. Dobra, już robię. Aktywuj ramię dome, Domestobota, aby ułatwić sobie odnalezienie i otwarcie sejfu. Dobra, to ten odpalimy sobie ramienie. Ramienie, Jezus Maria. Odpalimy sobie ramię. Tutaj są jacyś ludzie.
What was that?
Who's that? No kurna, to jest Domestobot. To nie mówił wam, nie mówił ten idiota? Nie mówił wam ten idiota o tym? Mam nadzieję, że nie, tak się nie da, tak się nie da. Dobra. Musimy znaleźć jakimś cudem jego safe. Tylko, nie, tylko nawet nie wiem, gdzie on jest. Jedyne co wiem, to y, kod PIN do niego znam. Bo mi jeden z widzów podał. Za co serdecznie dziękuję i pozdrawiam. To, to tutaj jest safe? Nie, no nie ma, nie ma bata, żeby był, nie ma, nie ma bata, żeby był w jadalni.
Hey, we getting paid this month? I'm starving.
Może, bo na tak, bo jeśli był w jadalni, to ten, to no kurna mać, to mogę się, jeszcze mogę się wycofać? Tak, mogę się wycofać. Może jeszcze nie, może nie potrąćmy kogoś jeszcze. Może, może nie potrąćmy jakiegoś typa, bo to się źle może dla nas skończyć. Dobra, czy tutaj jest ten cały safe, czy nie ma?
I need a beer. You want one?
Nie, to jest telewizor, tu jest Diego Mendez. Dobra, tutaj, to tutaj na pewno nie ma safe'u.
Hey, we getting paid this Domestobot, I need a drink.
I need a drink.
Domestobot is here for your pleasure.
Przynieś piwo dla Armando. A gdzie jest to piwo? Chyba na tym samym pomieszczeniu. Dobra, nie, dobra, mamy piwo. Okej, mamy dwie minuty na doniesienie piwa. Całe, dobra, dobrze, że tutaj podjechaliśmy. I co? Musimy zabie, zabie, zabrać przedmiot do Armando. Dobra, już się robi, ale oczywiście się rozwalmy, bo czemu nie? Dobra, tutaj to spokój nagrań. O kurda, jak ja się nim kiwlę, jak ja się nim bujam. O kurda, ty, do Bestobotem jeszcze jeździmy. Nie no, piękna gra. Ale to powinien być na tym samym piętrze. Tak tutaj w tym pokoju nad powinien być. Tak, tak jest w tym pokoju. Ale podejrzewam, że w tym pokoju na pewno nie ma tutaj tego save'u. Dobra, przyspieszmy trochę gierkę. Tutaj na pewno w tym pokoju...
At your service, sir.
Dobra, na pewno w tym, dobra, na, na pewno w tym pokoju nie ma sejfu, nie ma sejfu Armando. Nawet jeśli by było, to pewnie nie dałoby rady się włamać. A tu ramię am, a, antenowe, dobra, już się robi. Tylko gdzie jest antenowe? Aha! Okej, to jest sygnał. Dobra. Dobrze, że ja, no, no dobrze, że ja to teraz przeczytałem w ogóle. Dobra, przyspieszymy trochę gierkę. Czy ja dobrze słyszę, że tutaj sygnał jest coraz silniejszy? Nie, nie, jest dalej taki sam. Okej, no to może podejdźmy na górne piętro. Na tutaj podejdźmy na wyższe piętro. A patrz, tutaj jest jednak ramię antenowe, dobra. Sygnał wydaje się, że dalej jest taki sam. Chociaż dobra, może spróbujmy go znaleźć tutaj. Czekajcie, czy mi się wydaje, czy ten sygnał przyspiesza? Czy mi się tak źle wydaje? Nie no, tutaj udziwki, udziwki nie może być na pewno. Nie no, ja chyba zaraz odpalę jakiś poradnik do tej gry i nie wiem, może wyszukam. Wiecie co, wydaje mi się, że safe antenowy, że safe może być w kiblu. Nie wiem, tak, nie wiem, brzmi, nie wiem, brzmi to absurdalnie, no ale może być równie dobrze w kiblu. No, ni no niestety nie ma. Ale dobra, gdzie jest tutaj? Tutaj nie ma. Nie, jest!
Domestobot, where are my cigars?
<laughs> Nie, musimy przynieść cygara, ja nie, nie mogę, ja nie mogę tego gówna znaleźć, no. Dobra, jeśli, dobrze, jeśli nie ma na pierwszym piętrze, jeśli nie ma na drugim piętrze, bo sygnał był słaby, no to może jest na drugim piętrze, nie, tak, tak idąc na logikę. Patrz, jaki on w ogóle jest duży. Ale patrz, sygnał, sygnał wydaje mi się, że powoli przyspiesza, tak mi się wydaje, patrz, on tak by coraz szybciej zaczął bić. Nie wiem, to może tutaj? Ty, może to być tutaj, ale dobra, cygar, cygar tutaj nie ma nawet.
I need a beer. You want one?
Dobra, to ja musimy trochę wycofać i patrzcie, cofamy się, patrzcie. Ja, ja już, ja już, ja już ogarniam, trochę, trochę przyspieszymy. Ja już, ja już powoli, ja już powoli ogarniam tego robocika. Ale dobra, to kurwa, co to jest? Nie, to jest taki, to jest taki o kurwa, ta z tymi ludźmi, ta, wyskoczmy od razu do tego, wyskoczmy od razu z nimi tego, wyskoczmy, z ty, wyskoczmy na tych ludzi z tego, z tego, z płomieniami, czemu nie, dobra.
What's with this stupid robot?
Musimy to, musimy te cygaretki podnieść.
Hey, we getting paid this month?
No, czy już udało się podnieść? Tak, udało się podnieść. Musimy zabrać, zabrać teraz to gówno do Armando, ale nawet nie wiem, gdzie jest ten safe.
Nawet nie ogarniam miejsca tego sejfu. Ja mówiłem, że będą cztery odcinki. Ja mówiłem, że będą cztery odcinki w tej misji. W tym, przepraszam, w tym odcinku. Że będą cztery misje. Ja wam obiecałem, że będą cztery odcinki, że, że miały być cztery misje.
I'm tired of waiting for you, robot.
Mam dosyć czekania tępy robocie, spierdalaj. Ale ja wam obiecałem, będą trzy, że miały być cztery misje.
The Messobot is yours.
Są dwa. Są dwa i to nad, są dwa i to nad takie, które totalnie, są dwa i nad nie jestem w stanie znaleźć tej misji, jak ramię antenowe. Nie, kurna, dobra, czekajcie, odpalam, odpalam YouTube'a. Odpalam YouTube'a, zostało nam jeszcze e, szybkie sprawdzenie, zostało nam trzy minuty. Nie, to już na pewno będzie ostatnia misja, ja wam obiecałem, że będą cztery odcinki. Są dwa. Będą dwa i to nad nie, to nad nie całe pewnie. Dobra, Vice City Stories, jak ta misja się nazywała? Chyba coś z botem. Robot Mission. Dobra, odpalamy. E, ile ta misja trwa? Trwa jakieś sześć minut. Dobra, odpalamy open jakiegoś randomowego typa. Kurna reklama. Nie, ja nie chcę reklam. Wywalcz mnie z tymi reklamami. Ja pierdolę, teraz ten Skycard pomiędzy filmami, aby się aby tego usunąć tego. Pozbawić się, aby tego, e, pominąć reklamy. Dobra, okej, zobaczmy. Gdzie jest to gówno? Jedź na pierwsze piętro, gościu. A nie, ten, nie, ten typ czegoś chce. Czekajcie, nie, tutaj nosi browar. I czekajcie, gdzie jest to gówno? Czekajcie, tu jest hal? E, czekajcie, gdzie jest ten safe? Okej. Dobra, już wiem. Musimy pojechać do piwnicy. <laughs> Musimy pojechać do piwnicy, która, która powinna być y, tutaj. Y, na tutaj wjedziemy, wjeżdżamy w ten korytarz po prawej. I tutaj powinien być właśnie... Mm, nie no, kurna, nie wiem, może tutaj, czy to jest ściana? Kurna, wjechałem jak debil w ścianę.
I need a beer. You want one?
Ale tutaj powinien być, powinno być zejście do piwnicy.
Jesus.
E, przynajmniej tak, powinno być tam zejście do piwnicy. I tutaj, i tutaj, tak, tutaj właśnie zejście do piwnicy i tutaj powinien być safe. Całe dobrze, że ja się zorientowałem po dziesięciu minutach. Przez co nawet nie zdołałem ukończyć tej misji. Ale no kurna, ten sygnał mógłby być znacznie szybciej. No, muszę teraz prowadzić kod. Czekajcie, jaki to był kod? Dobra, czekajcie, teraz trzeba odpalić. E, czekajcie, bo coś tam było jakieś chyba dwa. Czekajcie, muszę odpalić tutaj Discorda. Już się odpala, czekajcie. Na telefonie, bo chyba tutaj powinien być kod. Dobra, dwa, dwa chyba jest... Mm, tak, dobrze, da się między tym przeskakiwać. Dwa, powinno, powinno być chyba jakieś dwa, cztery, nie wiem, osiem, trzy chyba. Nie wiem, totalnie kojarzę. osiem, cztery, dwa, trzy. Pomyliłem kolejność, dobra. osiem, cztery, dwa, trzy i co? I B. Czy ja dobrze kliknąłem? Dobrze kliknąłem. Kod poprawny. Jezus Maria, dziękuję ci, Widu, że ty mi to powiedziałeś. Bo przecież ja bym, kurna, ja bym, nie, ja bym tego nie ogarnął nigdy chyba. Ja bym tego nigdy w życiu nie ogarnął. Tak, kutachem, po, tak, kutachem to podpalmy, wibratorem, czemu nie?
The Masterbot! You lousy piece of crap! You've ruined me!
Do you require a light?
Patrzcie, jeszcze się wysadzi, jeszcze zginie, tak, tak, dawaj. Misja ukończona dwa tysiące dolarów, jeszcze biuro konfiskaty mienia publicznego mi zapłaci za ten pojazd. Dobra, ale mi się już nie chce z tym bawić. Coś tam wybuchło. Nie, to ten samochód. O kurwa, co tam wybucha? Nie, dobra, spierdalamy stąd. Coś, coś mi tutaj napisał. Phil. Lucky Phil. Dzięki za opiekę nad Louise. Stary. Doceniam to. Jeśli będę ci kiedyś potrzebny, yy, dzwoń. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, na pewno będziesz kiedyś potrzebny, no innej opcji nie ma. Biuro konfiskaty, tak, tak, to wiemy, ale coś tam się jakieś R pojawiło i... Kto to jest ten R? Kto to, kto to jest ten, kto to jest ten R? A chcę wiedzieć, kto to jest ten R. Czekajcie, może nie wiem, chyba muszę przetrzymać? Nie, czekajcie. Yy, czekajcie, jak się odpala? Jak się to gówno odpala? Nie, nie, tak, tak się nie odpala, tak się na pewno, tak się na pewno nie odpala. Czekajcie, może Y się przytrzymuje? Nie. X? Nie. A się przytrzymuje? Mo, ta, mogę tego unikat, unikat, mogę tutaj te dodatki na to zrobić, patrzcie. To są unikatowe skoki. Jezus Maria, to jest taka zaawansowana gra. Dobra, ale czekajcie, jak się to odpala? Czekajcie, może tym? Nie, tym, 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 tym. Może przytrzymać, może B mam przytrzymać, może Y mam przytrzymać. Uj, nie wiem, kto to jest ten R, P, nie, to jest, nie, to jest Tyreni. Przecież to jest ten niemiecki transwestyta, dobra, ale tak. To byłoby na tyle w tym odcinku. Co prawda tylko dwie misje spróbuję się tym zre-, spróbuję się zrekompens-, zrekompensować w następnym odcinku. Mam nadzieję, że uda się w następnym ukoń-, odcinku ukończyć cztery. Spróbuję się do nich jakkolwiek nawet sensownie przygotować. Oczywiście, ale też nie chcę sobie za specjalnie spoilerować. Ale spróbuję obejrzeć tak filmy, aby sobie nie zaspoilerować i żeby się do nich odpowiednio przygotować. Ale zatem tak, to było na tyle w tymże odcinku i do następnego już jutro.